Bieżanowska to jedna z najdłuższych jednojezdniowych krakowskich ulic. Ciągnie się od Wielickiej Kamieńskiego aż do Pułanki. Fragment pomiędzy skrzyżowaniem z Nad Potokiem Jerzmanowskiego to ostatni, który wymagał gruntownej przebudowy. Ta właśnie dobiega końca. Przebudowa musiała potrwać długie miesiące, bo roboty nie ograniczyły się do prostej wymiany asfaltu i płyt chodnikowych. Ten fragment, jak i pozostałe wcześniej, musiały być gruntownie przebudowane. Drogowcy najpierw musieli zająć się tym wszystkim, co znajduje się pod ziemią. Największą trudność stanowiły zakopane pod jezdnią kable czy rury, które nie były ujęte na żadnych mapach. To pozostałości po kolei. Dopiero po wymianie wszystkich instalacji podziemnych ulica zaczęła przypominać znowu ulicę. Pojawił się nowy asfalt. Wzdłuż całego przebudowanego odcinka po obu stronach jezdni wybudowano nowe chodniki, wyremontowano zatoczki i oznaczono miejsca, gdzie zatrzymują się autobusy komunikacji miejskiej. Kończą się prace przy skrzyżowaniu Bieżanowskiej z ulicą Jerzmanowskiego. Wcześniej nie było to możliwe, bo przez to skrzyżowanie prowadził objazd przebudowanego odcinka. Trwa ustalanie nowej organizacji ruchu dla tej części Bieżanowskiej. Wiele wskazuje na to, że przebudowę uda się zakończyć przed planowanym terminem. Przypomnijmy, ten pierwotnie przewidywał zakończenie prac za pół roku. Przebudowa tego fragmentu Bieżanowskiej będzie kosztowała około dziewięć milionów złotych.